Dobry wieczór. Właśnie przechodzimy kolejną aktualizację. Mistrzu, co się dzieje?
Robimy szczotki.
Robimy szczotki. Proszę podać szczotki.
Nie kontaktuję ją szczotki w tym.
Może ta pomoże?
To nie pomoże już. Ten też nie pomoże.
Teraz?
No. I sobie weźmiemy czymś. W sensie pękna w całości.
Nie tak pomyślałam.
I on gdzieś tu leżał.
Makaron?
Tu jest właśnie
Mamy takie pojemniki.
No, w pojemniczkach tych chińskich. To właśnie, to pamiętam, że macie.
Nie, zdążę, to nie.
Na trawkę już nie pójdziemy, bo będzie ciemno. To się łączy.
A mi to wszystko jedno.
Mistrzu, co będziemy robić z tą igłą?
Jaką igłą?
Wygląda, jakbyś przypalał igłę, żeby zdezynfekować.
Który jest najdalszy ten?
Jaką igłę? To jest grzałka do heroiny. Idziemy do akumulatora zdobyć trochę kwasu. Na śrubokręt najlepiej. I wyczyścimy. Potrzebujemy kwasu z akumulatora. Kwasu do akumulatora. <laughs> Ja nie wiem, na razie to nie puszczaj. <laughs> Pokaż mi to później, jak to wyjdzie.
Dobra.
I co wyjdziesz?
Czyli się nie uda.
No.
Nie będzie kwasa z akumulatora.
Ale mam jeszcze cynę wziąłem z Polski, może taka pójdzie.
To zaglądamy do samochodów?
Mhm. No. Nie.
Da się?
Nie. Trzeba pomyśleć chwilę.
Też zerka jest.
Jedziemy po kwasa!
Jedziemy pod prąd! Na tym Jaguarem stań. Możesz.
Thank you.
Dupa. No.
W pracy musisz używać kamizelki na magazynach.
Niewykluczone.
Dlatego.
Zamknięte?
Zamknięte. Padło.
Dupa.
Co?
Dupa.